Jest ona jakby wywołana tymi poprzednimi wydarzeniami. Dotyczy właśnie jakiegoś, nie wiem, no to dla mnie to jest trochę rzecz niejasna, mianowicie bardzo wiele osób zwraca uwagę na niejasną funkcję, jaką pełni Stanisław Kotarba w Urzędzie Miasta. Mówią mi, że to nie jest żaden rzecznik, że to jest jakaś fikcja, że on pełni w gruncie rzeczy inne role. Nie bardzo chce mi się w to wierzyć, ale też nie bardzo widzę efekty działania pana rzecznika. Więc chciałbym odpowiedzieć na następujące pytania, bo uważam, że to nie są insynuacje dobre dla gminy.
Ale proszę nie komentować, tylko pytania konkretne tutaj.
Okej. Jakiego rodzaju umowę, jakie stanowisko zajmuje Stanisław Kotarba w naszym urzędzie? Jakiego rodzaju aktywność prowadzi, w szczególności z jakimi dziennikarzami się spotyka, jakiego rodzaju materiały prasowe redaguje, ile rozsyła ich tygodniowo, do jakich redakcji, ile przygotowuje odpowiedzi na materiały publikowane na temat Wadowic, ile konferencji prasowych w roku organizuje rzecznik prasowy Kotarba. Proszę o informacje dotyczące 4 lat. Nadmienię, że sam prowadzę biuro prasowe, proszę więc z działalności tego biura przedstawiam półroczne raporty, proszę o przedstawienie półrocznych raportów albo raportów rocznych dotyczących funkcjonowania tego urzędnika miejskiego. Oczywiście proszę również, żeby podano, ile kosztuje nas utrzymanie telefonu służbowego pana rzecznika. Panie rzeczniku, przepraszam, ale interpelacja. Będzie czas na rozmowę. Natomiast to jest jakby kolejna sprawa. Przechodzę do kolejnej. Tutaj też moim zdaniem bulwersująca sytuacja. Państwo oburzacie się, że ja skomentowałem w taki inny sposób charakter uroczystości weryfikacyjnych. Polecam Państwa uwadze to, co teraz przeczytam, ponieważ wszyscy poniekąd pod tym się podpisujemy. Więc
Ale nie, to interpelacja, ja proszę, a nie swoje oświadczenie. Oświadczenie to nie jest forma interpelacji.
to nie jest żadne oświadczenie, moi drodzy, to jest interpelacja. Żeby zrozumieć, o co pytam, muszę rzucić kilka przykładów niestety. Więc cytuję. Klinowski, Petek, Kamińska, Janas, Odrozek. Pięciu czołowych wadowickich komunistów. Kto tego kretyna wybrał na radnego? Po prostu kretyn. Wygląda jak narkoman i to w ostatnim stadium. Co dalej? Kolejny bałwan został starostą.
Ale co to jest? Ja chciałem się zapytać.
No właśnie. Może teraz to. Ewa z mężem, Zdzichem, jako prezesi tylni PiS wyjechali do Rzymu, gdyż w bagnie na rynku nie mogli uściskać Donaldka. Co jeszcze? Pani burmistrz...
Ale to przecież nie jest interpelacja chyba.
Nie, to jest interpelacja. Czytam wypowiedź pani...
To co? Z czego? Z internetu zdjęte czy?
Właśnie, cytuję pewne wypowiedzi z internetu. Na przykład, po co ta ruda małpa tu przyjechała? Jeszcze i tej świni tutaj brakowało. Premier nowobogackich krwiopijców, paź Władimira, Volksdeutsch, Radlerek Angeli, Kaszub Rudy.
Ale no nie wiem.
Panie Mateuszu, niech się pan nie obrazi, ale ja panu nazwę
No ale chwileczkę, i teraz po co to czytam?
Proszę, proszę.
ja panu napisałem mailem, odpowiedziałem panu, ale niech się pan nie posłucha też chwilę.
Proszę posłuchać, po co to czytam.
Ja panu napisałem, jak
Ale chwileczkę, kto ma głos? Panie Józefie.
Proszę, panie Józefie.
się dochodzić do informacji, jak się dochodzi do
Panie Józefie, kto ma teraz głos?
Proszę.
Kto ma teraz głos?
informacji, jeżeli ktoś jest pomówiony. I napisałem panu, pan jest doktorem prawa.
Chwileczkę, ja nie mówię teraz w swojej sprawie. Wszyscy na tym cierpimy.
Pan jest doktorem prawa. Na nim
Wszyscy na tym cierpimy.
Proszę,
Czytelnicy?
proszę konkretną interpelację, króciutko i na piśmie, proszę przedstawić.
Okej. Czytelnicy reagują. Panie redaktorze, proszę zdjąć komentarze nawołujące do nienawiści, obrażające uczucia religijne i inne nadające się do prokuratury. Redaktor nie reaguje. I teraz kończąc tą smutną wyliczankę, to znacznie dłużej tam tych komentarzy, które powypisywałem. Mamy do czynienia z portalem, który nazywa się wadowice24.pl. Krążą słuchy, żeby Państwo mieli pełną jasność. Te wszystkie komentarze są publikowane na tym portalu przez osobę, która jest obecna też na tej sali, Marcina Płaszczycę, redaktora tego portalu. Nie są z tego portalu zdejmowane. Co więcej, mamy liczne grono świadków, którzy potwierdzą, że niewygodnych komentarzy redaktor nie publikuje, a jeżeli już się jakimś trafem okaże niewygodne po jakimś czasie, zdejmuje je. Natomiast antysemickie wypowiedzi dotyczące premiera Polski, państwa, mnie i pozostałych radnych dalej wiszą na tym portalu. I teraz moje pytanie jest takie. Moja w tym już głowa, jaka będzie moja reakcja na naruszenie moich dóbr osobistych przez obecnego tutaj redaktora. Ale zadaję takie pytanie, ponieważ wiele osób o to mnie pyta. Jakie są związki Marcina Płaszczycy z Urzędem Miasta i z Radą Gminy? Dlatego, że mówi się, że jest to bliski przyjaciel Stanisława Kotarby, w bliskich stosunkach z panią burmistrz, więc chciałbym ustalić.
Ale proszę o interpelację. Naprawdę, panie Marcinie, no.
Interpelacja brzmi w ten sposób. Panie Mateuszu, interpelacja brzmi w ten sposób.
Proszę o spokój, proszę o uwagę.
Uważam, że w gminie Wadowice nie powinno być miejsca na język nienawiści, pomówień i obelg, a już na pewno pod adresem najwyższych władz samorządowych i państwowych. Dlatego, a również wypowiedzi antysemickich, które też tam się pojawiają. Więc proszę, żebyśmy ustalili, czy sam Marcin Płaszczyca, taką informację proszę od pani burmistrz i Urzędu Miejskiego, członkowie jego najbliższej rodziny i współpracownicy portalu 24 Wadowice finansowani są w jakikolwiek sposób z pieniędzy publicznych. Jeżeli interesują mnie nie tylko i wyłącznie umowy z Urzędem Miasta, ale również umowy z innymi instytucjami gminnymi lub tymi instytucjami, w których gmina partycypuje, na przykład Stowarzyszeniem Wadowiana. Chciałbym raz na zawsze przeciąć te spekulacje i mam nadzieję, że okaże się, że my nie mamy nic wspólnego z tym portalem, dlatego że uważam, że jeżeli Państwo pokazujecie palcem na siostry Siłkowskie albo na mnie i mówicie, o to jest człowiek, który obraża czyjeś uczucia, powinniście się zastanowić, z jakich pieniędzy i kogo finansujemy, w jaki sposób postępującą osobę.
Dziękuję.
To tyle z mojej strony, myślę, że na dzisiaj jak najbardziej wystarczy.
Dziękuję. Proszę, czy jeszcze ktoś chciałby jakąś interpelację?
Kończymy.
Nie przerwa.
Proszę.
To znaczy nie przerwa, proszę Państwa, mam prośbę, dlatego że ja o 12 idę na 12 z notariuszem, mam umówione zgromadzenie wspólników w Termoradzie, muszę wyjść. Panie Marku, proszę kierować odpowiedzi na interpelację. I dlatego pomieszanie tylko to, co tu będę miała, tak pamiętała, co ja bym chciała odpowiedzieć, a które są takie typowe i urzędnicze, to będą odpowiadali urzędnicy. Wydaje mi się, że jedna rzecz jest najważniejsza i chciałabym ja parę zdań powiedzieć, ale potem, gdy ktoś z urzędu będzie chciał dopowiedzieć, to bardzo proszę. Pierwsze pytanie mam do pana Klinowskiego. W którym miejscu i gdzie jest to pomówienie przeze mnie czy przez urząd pani Siłkowskiej? Ale tak pokrótko, co to pan ma na myśli?
Mogę przeczytać.
Jaki to jest artykuł, czy...
To jest wypowiedź między innymi w portalu Wadowice 24, ale również w gazecie Metro naszego rzecznika, który wprost mówi, zaraz sobie znajdę tą interpelację.
Tak?
Tam jest zacytowany o spisku lewicowych sił. Gdzieś to tutaj wsadziłem. O, jest. Więc tekst brzmi, może przeczytam. Komentarz dotyczący właśnie tego napisu. To lewicowa opozycja, denerwuje się Kotarba. Mogli tę akcję zrobić przez cały rok, ale kilka dni przed takim świętem to wstyd. Inna wypowiedź Wadowice 24, prowokacja przed beatyfikacją.
Podpisane?
Oczywiście, że podpisana.
Tak, tak.
Denerwuje się Kotarba.
Ale nie, ja bardzo proszę o zdanie obrażające pani Siłkowskie.
No, opozycja lewicowa.
Nie, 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 całe zdanie, gdzie tam jest podmiot, orzeczenie.
No dobrze. Opozycja lewicowa ma 365 dni na robienie swojej polityki. Uważam to za wyjątkowy nietakt, aby wykorzystywać właśnie dzień beatyfikacji do tego typu celów, czyli przyjaciółki papieża.
Nie, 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 naprawdę, nie, to bez domysłów. Proszę Państwa, chciałabym...
Przez szacunek dla... Nie, to nie są domysły, pani burmistrz.
Nie, to są Pana domysły.
Przez szacunek do Wadowicza.
Ja, proszę Państwa,
Czyli co, ja muszę...
kilka osób mówiło tu o Paniach Siłkowskich, więc chciałabym się tak ogólnie do tego ustosunkować, żeby uporządkować te fakty, a szczegółowe odpowiedzi, no to jak Marek tutaj będzie, że tak powiem, zarządzał odpowiedziami na interpelacje. Ja znam Pani Siłkowskie osobiście, także no, mogę powiedzieć, że to nie są, jak Pan to mówił, lewicowe co? W każdym razie te słowa, które tutaj mówi pan Klinowski, jest to kompletna nieprawda i uważam, że używa nieprawdziwych słów.
Opozycja lewicowa. Ale to pan Kotarba powiedział.
Nie, nie, ja mówię o panu teraz. Panie Siłkowskie są córkami przyjaciela Ojca Świętego i nawet nikomu chyba do głowy nie przyszło, że mają coś wspólnego z lewicą.
Bardzo proszę, Mareczku, bo jest za minutę. Ja przepraszam, ale to jest z notariuszem zgromadzenie i muszę wyjść. Nie ma tutaj też pana Janasa. Chciałam tylko państwa poinformować, że na bieżąco spotykam się z kupcami z Placu Kościuszki, z rynku i nie przewiduję żadnego spotkania. Nie, pracownicy odpowiedzą. Jakiegoś specjalnie zrobionego. W miarę potrzeby się z nimi spotykam. Bardzo proszę, Mareczku.
Pani Burmistrz, czyli rozumiem, że pan sekretarz udzieli odpowiedzi na pytanie, które postawiłem odnośnie rezolucji, tak?
To znaczy na temat rezolucji, jest to rezolucji Rady, myślę, że nie otrzyma pan żadnej odpowiedzi. Pytać pan może. Tak samo jeżeli chodzi o pana Kotarbę, jeżeli skarbnik czy sekretarz czy Kotarba będą chcieli odpowiedzieć, to panu odpowiedzą, bo ich do tego upoważniam.
Oczywiście. Nie, nie, to oczywiście, ale obowiązkiem gminy jest udzielać informacji na temat wszystkich spraw.
Nic jest to... Tak, więc ja panu udzielam informacji odnośnie pracowników, jest to moja kompetencja, jest to moja kompetencja, moja sprawa i naprawdę może pan pytać.
Ale to nie mówi pani... Tak, ale...
Ja jestem z pracy pana Kotarby zadowolona.
Oczywiście, czyli rozumiem, że...
Tak samo ze strony internetowej.
No rozumiem. Czyli pan...
Ja w
Ja mam takie pytanie, czy ogłaszamy przerwę 5 minut?
kwestii formalnej jedno pytanie, póki pani burmistrz. Wniosek.
Proszę.
Proszę Państwa, ja stawiam wniosek obustronny, żeby zarząd nie przerywał radnym w trakcie wypowiadania się absolutnie, pod żadnym pozorem i wzajemnie, jeżeli pani burmistrz odpowiada, proszę nie przerywać, niech pani burmistrz się wypowie. Bo tak to powstaje chaos.
To ja się cieszę, że pan radny zauważył, bo ile razy składam tutaj, żeby składać interpelacje, a nie długie elaboraty, no to zwracają uwagę.
Proszę o wygłosowanie.
Ja jeszcze bardzo
Ja mam pytanie, czy ogłaszamy przerwę?
Pani burmistrz, bardzo proszę, czy mogę przekazać paniom Siłkowskim, że pani ma taką wolę się z nimi spotkać?
Czy nie, tak?
Ja umiem mówić, mam dwie nogi, dwie ręce. Jak będę chciała i widziała taką potrzebę i dalej będą pisały, nie zrozumiały, tylko ja się z nimi skontaktuję. Nie potrzebuję pośredników.